Wychowywani i my również przenosimy sposób wychowywania, jaki my doświadczyliśmy teraz na nasze dzieci. W związku z tym często jest tak, że my bardziej skupiamy się na tych rzeczach złych, które nasze dzieci robią, a ignorujemy te momenty, które są fajne, dobre. Bardzo ważne jest to, żeby w przypadku funkcjonowania z dzieckiem z autyzmem, czy to w tym środowisku takim właśnie przedszkolno-szkolnym, czy w środowisku domowym, żeby mieć świadomość swoich reakcji, czyli znowu wracamy do siebie, na zachowanie dziecka. I ja zawsze też rodzicom mówię, nie nadużywamy słowa jakiego? Komuś przychodzi coś do głowy?
Nie rób.
Nie. Bo rzeczywiście jak rozmawiam z rodzicami, to potem się okazuje, i to jest w każdym domu tak po prostu jest. To jest pewnie jakieś też takie uwarunkowanie kulturowe, ale jak rozmawiam z rodzicami, to okazuje się, że w każdym domu jest nie rób, nie dotykaj, nie krzycz, nie bij, nie niszcz, nie ruszaj. I to nie jest 1000 razy w ciągu dnia. I teraz jeśli dziecko cały czas słyszy nie biegaj, nie krzycz, nie dotykaj, nie ruszaj i tylko taki przekaz, bo jesteśmy tysiącem innych domowych, normalnym życiem zajęci, a taki mamy program w nas i taki model wychowania, to jak dziecko biegnie w kierunku ruchliwej ulicy i my krzykniemy nie biegnij, no to jaką to ma moc, nie? Oczywiście, że możemy krzyknąć może trochę głośniej niż w domu, ale zakładam, że w domach i tak się głośno krzyczy. Jeżeli biegnie dziecko w kierunku kubka z wrzątkiem, no to co mamy zrobić, żeby go zatrzymać? No możemy jakoś naprawdę ryknąć, to nie. Ale jeżeli nie możemy, jeśli my i tak już krzyczymy cały czas głośno, to co możemy zrobić? No nie mamy narzędzia. Żebyście Pani miały taką refleksję i żeby się zastanowić, czy przypadkiem nie jest tak, że w komunikacji z waszym dzieckiem, że cały czas mówicie nie, że nie dotykaj, nie rób i tak dalej. I nie chodzi oczywiście o to, żeby teraz temu naszemu dziecku na wszystko pozwalać, nie? No bo jeżeli mówiliśmy nie dotykaj, nie ruszaj, nie niszcz, no to co, ma teraz dotykać, ruszać, niszczyć? Nie. Musimy tak dostosować nasz sposób komunikacji, żeby to nie było takim magicznym zwrotem, który jak dziecko usłyszy, to naprawdę się zatrzyma. Jak biegnie w kierunku ruchliwej ulicy, my krzykniemy nie, to on po prostu się zatrzyma.